Hej, w kolejnym odcinku z We Need To Go Deeper. I dziś to chyba będzie ostatni odcinek z tego rana, tak sądzę. Bo pewnie albo zginiemy, albo dojdziemy na sam koniec, albo coś innego. Zobaczymy. Jak będzie nasz los, nasz los. Dobra. Tutaj był głupi teren, bo było takie. Ostatnio musiałem pójść się uleczyć. Przez to. O nie! Ich jest dużo. Oraz z góry. Jestem bezpieczny chyba. Ale ani razu żaden bot nie zginął, ani ja. To jest zadziwiające. I chwilę później. Ja, ja albo jakiś bot ginie. Nie wiem, skąd on, oni. Może raz zginęli na przykład i szybko się podnieśli. Też możliwe. Dobra, to chyba już wszystko w tym cave'ie. Bo tylko taki mal, malutki cave. W sumie nie aż tak, ale wiecie, o co chodzi. Nie było jakichś tysiąc pięter. Na tym biomie do skle- sklepu pójdziemy zobaczyć, co będzie, bo może być na przykład eliksir na zdrowie, albo harpun. W sumie harpun nie wiem, czy kupię, ale chyba kupię. Jak mi wystarczy kasy, bo obowiązkowy będzie eliksir chyba, albo tam harpun. Bo harpun kosztuje dwa tysiące, eliksir jakieś czterysta chyba, ale nie mam pojęcia. Dobra, pójdę się zregenerować. Czyli defensa dalej. Jesteśmy na razie niepokonani z, z trzema defensami. Mam nadzieję, że tak cały czas będzie. W sumie nie cały czas, tylko przez większość czasu tego biomu. O nie, tylko nie ty, chamie. Nie, kolejny, dobra. Używam paliwa, żeby szybko uciec, ale ich dużo jest. O, to jest taki dinozaur. Ale to nie ten boss, co mówiłem w poprzednim odcinku. Był dino, dinozaur. Dinozaur rekin. Tylko to inny to jest. Który jest o wiele większy niż ten, którego widzieliście. Nie Guardian! Nie Guardian! Uff. Gdybym ze mną na Guardiana, to by byliśmy R I P. Byśmy nie mieli szans. Kwiatek.
Już jakby miał homing shoty, to może by był jakiś problem, ale że cela w jedną stronę, wieście mało, to nie jest łatwe do uniknięcia. O, to jest ten boss, co mówiłem, widzicie? Stary w sumie boss. Tak to wygląda. Okej, płyniemy dalej. I dalej. No, kwiatki. Zabójcze kwiatki. Niegrzeczne bardziej. Dobra, poczekajcie, zaraz wrócę. Nie ma pauz na O B S-ie, bo musieli usunąć. Dobra, już wróciłem. Bym zrobił pauzę na O B S-ie, ale os- oczywiście musieli coś dobrego w końcu usunąć. Dobra, uciekam. Ale ich jest prawo. Krokodyl, ten stary boss i dużo tych ryb. Nie wiem, czy, czy uda nam się uciec. No, słabo. Szybko. Dobra, jakoś uciekliśmy na razie. Na razie. Okej. Okay. Mamy full, naprawili wszystko. Pięknie. Nie! Nie, nie mieliśmy szans. Zginęliśmy. Mamy piąty level tego. O, nowe rzeczy odblokowaliśmy. No, trochę golda zebraliśmy. Niestety nie poszliśmy do czwartego bossa. Dobra, jakie nowe itemki są w sklepie?
To było... Nie wiem, czy to było sword. Chyba nie było miecza. Tak mi się wydaje. Czy, czy chcę coś tutaj kupić? dwa tysiące jest shotgun. To jest, że wodę zabiera. To jest statek. Nie potrzebujemy, dobra. Biję na jakiś teraz randomowy surf. Aha, nie mogę. Zapomniałem. Nazwę statek. I nie wiem. Zobaczę, jak daleko sam dojdę. Tak sam, po prostu sam. Dobra, z jednym botem. Wydałem w ostatniej sekundzie, jak zauważyliście, albo się nie zaliczyło. Rewolwer. Mam jednego bota. Pewnie ja jak i tak dojdę tam daleko, to pewnie ja i tak skończę odcinek. I nie, nie będę grał w ten mecz. Tą rundę. No nie wiem po co. Dobra, spróbuję jak najszybciej na to popłynąć. Zobaczymy, co się stanie. Tylko będę szedł do... do Guardiana i... W sumie nie do Guardiana, bo zeknę. Będę szedł do tych muszli. Jak znajdę. Oczywiście. Mam pomysł. Mamy gdzieś defense. Będziemy speedrunować. Jo, płyniemy. Z, pręd z prędkością światła. Płyniemy niżej. I może coś, nie wiem. Zejdziemy. Dobra, wejdę tylko jednego cave'a. Ale to wszystko.
Mam torpedy. O, plecak. Może być bateria. Okej. Jak jeszcze dostanę wręcza, to ja nie wiem, co zrobię. Jednak będę dalej grał. Jak jeszcze dostanę wręcza. Albo w ogóle będę grał. Dobra, zmieniam pozycję, będę dalej grał w sumie. Bo jak dostałem plecak i baterię, to to, za, to, to znaczy, że to jest dobry run. To będzie ten run, gdzie będę przynajmniej w drugim biomie w X D. Nie, rozgwiazda! W sumie mogę wybrać więcej botów. Ale już za późno. Tak wybrałem. O, nowy relik. King's Tattoo. Zawiązanie tam to króla, tam jest takie coś. Ty. Tam gdzie są właśnie ci ludzie tacy, tam jest tron i nie ma żadnego króla. To jest król ten. Mnie zamiast na szybkość na defense. Szkoda, że w tamtym runie nie dostałem ani wręcza, ani nic podobnego. To wręcza, co by mogło naprawiać? Nic. Tylko dostałem raz kwiatka, miecz, drugi wtedy rewolwer. To było trochę dziwne. Dobra, pójdę wyspać się, zregenerować. Robię tak, żeby te baterie się nie zliczowała jakoś normalnie tam. O. O nie, i się zaatakują. Speedrun! Ale nie trafił nas. No idziemy woko- dookoła. Jak tak, to jesteśmy w kropce.
Ale oni są szybszy, bo oni, nie wiem. Oni są jakbym miał na statku tę prędkość razy jakieś siedem. Nie mów, że zginiemy, no. O, dobra. Nie wiem, jak nam się udało. To był akurat fart. Dobrze, naprawia. Dziury najlepiej najpierw. Wszystkie dziury. Uratuję tego. Kiedy on zginie. Dobra. Chwilę odpocznę. Dobra. Tutaj. No bot. O, idzie, idzie, idzie. Dobra, naprawia. Nie! Nie mogę go uratować, ale to było blisko. O nie. Zginęliśmy, dobra, jeszcze zrobię jeszcze jeden run. To była akurat moja wina, że wybrałem. Tak głupio. Zrobię jeszcze jednego tego runa. Ale teraz w tym ranie, co będzie? Nic. O tej porze nikt nie gra w tą grę. Tylko ja. Bo ustawienia, nie wiem. Coś nie działa ostatnio, żebym mógł wyjść. Tego to ja zrobię swoje lobby. Jeszcze w sklepie można za tysiąc kupić to, że można coś tutaj sobie dać, ale to raz działa. Teraz na pewno wiele lepiej pójdzie. To też wina bota, że nie wiem. Boty nie mają za bardzo I Q. Niestety. Mają pewnie jakieś I Q pięćdziesiąt pięć. Czyli bardzo małe.
No i że tym razem lepiej pójdzie. Dobra, płyniemy. Tam jak jakieś ciekawostki opowiedzieć, to może w następnym odcinku po, po, popływamy inną łodzią. W sumie następnym, tylko w następnym ranie. Wiecie, o co chodzi. W następnym podejściu. I bramy sobie inną łódź. I zobaczymy, jak będzie nam szło inną łodzią. I później, jak tamtą łodzią nam się nie uda, to spróbujemy inną łódź. I jak się nie uda, to, to będziemy grać łodzią, która nam się najbardziej podobała, a sami będziemy zmieniać. To ostatni odcinek, w sumie nie odcinek, run, w którym gramy tym. Później, jak nie zapomnę, to oczywiście będziemy innymi i statkami pływać. Great job. Well down, down. Ale dobrze wymawia, wymawiam. Mówię, że źle mówię. Dobra, tutaj coś na pewno będzie, jak jest takie coś. Za- zakładam, że to. Chciałem powiedzieć Guardian. Ale też myślałem nad tym, ale nie wiedziałem, jak to się nazywa. Ale myślałem bardziej niż, myślałem, że bardziej, że Guardian będzie i gówno. Dobra. No, nie mogę tego chwycić. Co to jest? Bullet fire upgraded. O, dobra. O! Więcej damage'a. Co to? Jakieś ogłosy. Każdy nie, to nie działa jak jetpack. Ale nic nie szkodzi. Dobra, w tym momencie możemy zakończyć odcinek. Do następnego odcinka, pa.